Ja osobiście kocham w ogóle małe miasta, to po pierwsze. Po drugie, mamy fantastyczną liderkę, która od dawna działa, która stworzyła wiele wspaniałych inicjatyw. W związku z tym ja też doceniam bardzo takie zaangażowanie. Doceniam taką lojalność. W związku z tym Radomsko było na naszej liście od samego początku.
Jaki jest cel tych spotkań?
Cel tych spotkań jest bardzo prosty. To jest, jesteśmy tutaj po to, przyjeżdżamy po to, również z psychologami z Wyższej Szkoły Psychologii Społecznej, żeby powiedzieć Polkom, że odczuwanie szczęścia to nie jest kaprys. To jest jeden z najważniejszych dzisiaj, jedna z najważniejszych potrzeb społecznych, a jej brak jednym z najważniejszych problemów społecznych i gospodarczych w Polsce, bo tak jak wykazały badania w zeszłym roku, tylko 21% Polek deklaruje, że jest szczęśliwa. To jest bardzo smutny wynik, który bardzo chcemy poprawić.
Co panie, które uczestniczą dzisiaj w spotkaniu, wyniosą z niego?
No, mam wielką nadzieję, że dokładnie to, co powiedziałam, że po pierwsze, dbanie o siebie to nie jest egoizm. Szukanie osoby, z którą możemy być szczerzy i z którą możemy porozmawiać, jest jedną z najważniejszych ludzkich i życiowych potrzeb, ponieważ bardzo często jedziemy na tak zwanym automatycznym pilocie, czyli albo spełniamy oczekiwania sprzed lat, swoje plany sprzed lat, albo oczekiwania otoczenia, czasami najbliższych, a nie zastanawiamy się nad tym, że dzisiaj nie jesteśmy szczęśliwe. Nie mamy wokół siebie na przykład kogoś, kto nas wspiera, kto powie ciepłe słowo. A może odwrotnie, może właśnie tak jest, że mamy kogoś wokół siebie, kto nas wiecznie krytykuje i wiecznie ma pretensje, wiecznie krytykuje również innych. To są jedne z takich warunków swojego dobrostanu i szczęścia, które należy spełnić, o które należy zadbać. I dbanie o siebie, tak jak powiedziałam na początku, to nie jest egoizm, to nie jest egocentryzm, bo Polki są wyjątkowo zdolnymi, ambitnymi i pracowitymi kobietami. A to z kolei implikuje taką sytuację, że na koniec dnia są po prostu zarobione, bo wszyscy są ważniejsi. Dzieci, mąż, teściowa, mama, rodzice, pies, wszyscy, ale nie one same. I najnormalniej w świecie nie dają sobie nawet prawa do tego, żeby odpocząć. I na koniec dnia mamy sytuację taką, że mamy zamęczoną, smutną, sfrustrowaną mamę, która musi ogarnąć dzieci, męża, teściów, rodziców, pracę, wszystko w domu, wszystkie obowiązki, szkołę dzieci oczywiście też. I jest najnormalniej w świecie tak przeciążona, że nie ma siły już na nic więcej. W związku z tym to jest ta nasza misja. Mówić Polkom, żeby zadbały o siebie, bo mają do tego pełne prawo. I żeby przede wszystkim szukały też wsparcia w innych i nie bały się prosić o pomoc.